Wow!
Kurwa, się przestraszyłem.
<laughs> Ej, mam w pokoju wiatrak i ktoś z gniazdka odłączył wtyczkę i ja nie zauważyłem. Szłem z kawą, nadepłem na wtyczkę i rozlałem kawę.
Czy ty powiedziałeś właśnie szłem?
Szłem, powiedziałem?
Tak, szłem z kawą.
Szedłem z kawą.
I rozlałeś kawę.
Tak, rozlałem pół kawy, bo nadepłem i mnie boli noga teraz.
O nie, ty biedny nasz Boże, biedny dzieciaczku, Boże.
Mnie boli, boli mnie teraz, boli mnie, boli mnie teraz, boli mnie. <laughs> Boli cię, k***a, że nie mam jedynek, boli cię to.
Nie, bardziej się powinno boleć, że cię żadna wtedy nie chce, jak nie masz jedynek.
Czemu?
Myślisz, że jakaś dziewczyna by chciała faceta, który nie ma jedynek i nie potrafi sobie robić zębów?
A wiesz, że możesz wziąć gumę i po prostu gumą sobie zakleić? <laughs> Nie, a co?
To co, foreścik? Okej, to co?
The Forestik.
Aha, jednak foreścik.
No nie, co za The Forest?
Co?
Gówno. jeden zero. <laughs> Siemano!
Cześć.
How's it going, my friend? Ej, jestem w sumie... Nie. Dobra, startujesz?
Nie. Ale jak poprosisz mnie bardzo ładnie.
Proszę. Bardzo ładnie.
Ładnie, kur... O, dobra, dzięki.
A co robimy dzisiaj?
Palisadę.
A to po co ty nosisz przez to? Ja ci mogę tam po prostu...
No ale ci chodzi. Się przy... Aż tylko wszedłeś do gierki, kur... Ci przecież zaj... zaraz. Dawaj na most, chodź.
Skitu, no.
Chodź, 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 olej ich.
O, wpadłem, wpadłem.
Patrz, utopi się jeden. Heee, ale depa.
Ej, co jest?
Ty, co jest?
Zamach chłodowy!
Stój! Co ty robisz, kurwa?
Zamach chłodowy!
Ile ich leci?
Achtung! Zdobądź bale i...
Zdobądź prezerwatywy i daj mi.
Nie, nie, nie. Musisz mnie najpierw y, zafollowować. Chodź, chodź, no.
<laughs> Zafollołuj go.
Zafollowuj mnie na Instagramie, ho.
Ja ciebie, dziewczynko, nie popierdoliło trochę z tymi balami?
Dziewczynka gdzie?
Spójrz swoje spodnie.
O, czy dużo?
<laughs> Ale patrz, jak to ładnie już wygląda.
Swish Active i pasy.
Zobacz, zobacz, jak to ładnie wygląda, widzisz? To będzie wyspa dojebana, będzie mieli kurwa własną wyspę, rozumiesz?
No, praczy, praczy będzie płakał, jak to zobaczy.
Patrz, ile to jest kłód w rzece, zobacz.
Nie mogę strony, bo, bo ja ci odsyłam z powrotem.
Cztery kłody są w rzece. O, dzięki.
Ty, bo ci tu bale spierdalają teraz.
Ja tutaj widzę, nie wiem, czy ty widzisz?
Ile ty masz tych bal?
No wiem, bo kurwa tak rzucasz.
To nie są od Kelvina?
Nie, to właśnie twoje, które ty rzucasz, to one tak spierdalają, wiesz?
No jak tak daleko?
No normalnie, bo rzucasz tej tyrolki, one nie, czasami nie odbijają się od tej kłody, która jest na środku i po prostu lecą przez tą kłodę i wypierdalają tak jak Adam Małysz, kurwa, na skoczni.
<laughs> Nie.
Znowu poleciały <laughs> tam, gdzie były.
To poczekaj, lecą kolejne.
No nie!
Zrób tam ścianę, proszę cię.
Okej. Poprosisz?
Nie? Co jestem, kurwa, prosiak?
No, taka świnia troszeczkę z ciebie, no. Dirty świnka. Patrz. O, patrz teraz. Pyk.
<laughs> Ty, żeby się nie okazało, że rozpierdolisz nam zaraz cały most.
Nie, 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 no. Kurde, to moja postać potrafi skakać na przykład?
Zrobiłem nam tyrolkę.
Ja pierdolę. Zrobiliśmy most i teraz zrobiliśmy tyrolkę i nie potrzebujemy mostu już teraz.
A używamy tyrolek.
Potem się okaże, że wejdzie w jest jakieś te pewnie palisady z kamienia. Będzie musiał rozpierdalać całą palisadę drewnianą, zrobić kamienną.
Czekaj, co?
Gówno.
Czemu tu kurwa ryba chodzi? Po wyspie chodziła ryba. Patrz, zobacz, zobacz, chodź zobacz, patrz tutaj, patrz.
O co? Co? Ja nie widzę żadnej ryby. Super, że my domek tyle żeśmy pobudowali, aż go niszczymy.
Teraz zamknij pi... Narzekasz już piąty raz. W ogóle my zrobiliśmy sobie, zbudowaliśmy tę chatę, potem rozwaliliśmy tą chatę, zbudowaliśmy początek domu, potem zaczęliśmy robić most, potem znowu rozwaliliśmy ten most, robiliśmy tę chatę jednak i potem znowu zrobiliśmy ten most, potem jeszcze raz zrobiliśmy inny most.
I zaraz identyczny zbudujemy pewnie.
I to jak jest, tak jesteśmy crazy.
A gdzie twoja mama pracuje?
W gabinecie kosmetycznym.
Ale to co robi ten? Yy, usta na przykład?
No wszystko.
Wszystko? A dobrze robi?
Masaże robię, jakieś też inne pierdoły.
A co jak bungee idziemy sobie zrobić?
Co? Nie!
Dawaj koło fortuny zrobimy, no dawaj. Cipa. Boisz się?
No.
Jesteś cipa.
Ja się boję na przykład wstrzykiwania czegokolwiek do mordu.
Cipa!
Czemu obok ciebie te kanibale tak chodzą na wyjebce? Co jest? Ale ten czerwony będzie atakował chyba, patrz. Aha, on olał cię? A mnie oleje, czy będzie na mnie biegł?
Mhm.
Dostał w kroczek.
O Jezu, kurwa.
<laughs> Co tam? <laughs>
Jesteś chory psychicznie.
Troszeczkę tak. Czemu on do nich strzela? O kurwa, kłeb uciąłeś!
Uuuu.
Najbardziej mnie rozwala to, że...
Lewitujący sufit, co jest?
Serio? No patrz, jak weźmiesz to na przykład i dasz tutaj tak.
Nie nawet...
Teraz to zabieram i sobie stawiam, no i dobra.
Możesz to... A, może?
Kelvin, ty kurwo jebana, gdzie ty jesteś? Kelvin, ty śmieciu.
Please help me.
Już prawie skończyłem ten pierwszy jakby rządek. Z twojej strony w ogóle są jeszcze tępe. Czemu ich nie ostrzyłeś z swojej strony? To tępe jak typowa blondynka. Ha, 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 ha.
Ha, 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 ha.
Przepraszam, uraziłem cię. Jesteś typową blondynką?
Mhm, tak, jasne.
Jestem śliczny.
<laughs> Myślałem, że mi monitor...
<laughs>
Że monitor mokry, a to gierce. Cześć, jestem naćpany, nie?
Ej. Ej. Ej.
No.
Ej.
Słucham.
Ej.
Idziemy po tego shotguna? Halo!
No, teraz cię słyszę.
Ja se zjem surową rybę.
Weź zjedz muchomora, proszę.
Ale mu ryj obgryzły, what the shit.
Zjedz muchomora, proszę.
Co? I to mi H P dodało. Nice.
Zjedz muchomorka, proszę.
Dobrze, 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 dobrze.
Obok siebie masz muchomorka, opierdol muchomorka.
Nie, bo będę zżygał.
Proszę, zajeb muchomora.
Zajeb to se w ryj, cho. Ty możesz wszędzie tym kopać?
Tutaj będzie. Tak, patrz, tutaj będzie.
Co?
Widzisz, jest ta trumna.
Zlagowało mi gierę. No kopnąłem se w ziemię i mi skraszowało gierę. Ale zacznie mi gierkę czy nie? Gra się rozpoczyna. A, no, czyli mnie powinno zaraz zacząć ładować. Ładuj mnie w tupala. <laughs> Nie, daj, nie dawaj tego do odcinka, zakazuję ci.
Okej.
O, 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 o. Masz tam to? Tego shotguna?
No ja mam matę.
A możesz mi go dać na przykład?
Tak.
No kurwa, debilu jebany, zajebę ci zaraz. A daj mi go na chwilę, to nie będę musiał po niego iść, bo sobie zapiszę i wtedy się co? Daj mi to, kur...
Ej, w sumie to nie jest głupy, no masz rację. A nie mogę ci go wyrzucić przecież.
Jak, nie możesz mi go dać?
Nie mogę ci przecież go dać, czekaj. E.
<laughs> Nie, nie mogę ci go dać.
Ale jestem ciekawy, czy mogę taką gigadziurę wykopać. Dobra, to ja mam zadanie na dzisiaj.
Kozak, zrobisz coś w naszej bazie, będziemy mieli bazę rozkopaną.
A, taką małą dziurę mogę zrobić tylko?
A, wykop studnię.
Aha. <gasps> Wiem, co zrobię, ale to nie możesz patrzeć.
Co ty robisz?
Zdrowym mężczyzną. No idź stąd!
Co ty kurwa robisz?
No idź stąd, no!
<laughs>
Aha, nie pierdol, że tak się nie da wykopać. Nie, da się. Aha, nie da się. Chciałem s***kę zrobić.
Daj tego shotguna.
Czekaj, bo chcę postrzelać chwilę z tego.
<laughs> Mam drugiego! <laughs> Mam drugiego shotguna, czekaj, dam mi tego.
Ty bez kitu, tu leży drugi shotgun. What?
A dałeś ci tego shotguna?
Nie, tu jest shotgun, to jest tako.
Czekaj, biorę go. Dobra, no i super, kurwa, mamy dwójkę shotguna i daliśmy jej.
A jadymy teraz.
<laughs> A już zjadłeś wszystko?
A, co?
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 Pytam, czy już zjadłeś.
<laughs> Słyszałem a.
Chodź do tego, do tej, tej bazy całej, to może będzie ta żywica w tej bazie z tą drukarką.
No tak, ale... Tam była żywica?
Tak.
Nie będę, żeby tam się respiła.
Ja, ja nie pamiętam, żebym cię kurwo pytał, chodź.
<laughs> Spierdalaj.
<laughs> O, kanibal chodzi, cześć.
<laughs> A tylko słyszę kanio i takie trz.
<laughs>
Czemu ona za nami nie chodzi?
Nie wiem, ona ma wyjebane, no ona po prostu obrania dach domu, nie? I naszej bazy. I sobie biega jak chce. Dałeś ich wszystko, a ona cię olała jeszcze, rozumiesz?
O, tak.
No mam gitarę, no samochód.
Zwykła szmata.
Żony nie dałem.
Żonę wziąłeś sobie sam.
Weź sobie sam.
Dobra, dobra. Co tam?
Dodaj żywicę, jak możesz.
Yy, nie.
Rososanki, bierz je.
Ej, czekaj, ja dałem całą żywicę moją, what?
No ja też miałem tysiąc sześćset, przecież i dałem tyle?
Co?
Już nie masz w ogóle?
Nie, dałem całą.
O.
Co jest? Coś się zbugowało, ej, nie fair.
Weź zobacz, gdzie można znaleźć żywicę.
Możemy teoretycznie zapisać i...
O, dawaj, zróbmy tak, chodź. Jak oni tak oszukują, to my też szukamy. O, jesteś teraz ty czar.
Co jestem? Wyłączam gierkę, sorry.
Serio, jesteś teraz ty czar. Popatrz na mnie.
Ja widzę po rękach. Czemu wydrukowałeś strzały?
Co jest? Sanki u mnie są.
U mnie są strzały. Co? Ci mówię, że mi się...
To czekaj, wyjdźmy, wyjdźmy, mieliśmy zapis, wyjdź, po prostu wyjdź. Mieliśmy zapis na sanie. Wyjdź jeszcze raz.
Czekaj, ja zapisałem gierę? Zapisz.
Nie zapisuj!
Czemu?
O, wtedy miałeś zapis na sanie! Nie zapisuj.
Już zapisałem.
Ja pierdolę, jesteś jebnięty.
Do góry, do góry, dziecięca wiara.
Gdzie ta wiara? Na, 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 na. Rucha mnie stara.
Góry, do góry.
Ui. Aha, nie mogę w wodzie. O, mogę.
<laughs> Czekaj, też tak chcę. Uwaga, lecę z samej góry. Pa. Nie żyję! Co jest?
<laughs>
Co się stało? Jak to się stało? Co się zbugowało coś? Czemu zawsze ja trafiam na takie bugi? Pomożesz mi?
Troszeczkę widać, jaka jest szeroka, nie może fajnie zjechać.
No, ale tu są kamienie, to ja nie wiem, czy my stąd zjedziemy.
Ty masz kamienie w nerkach, chodź.
Ty będziesz miał kamienie na butach, ja cię kurwa do rzeki wrzucę. W grze oczywiście.
Nie jest streamer. Chcesz być partnerem Twitcha?
<laughs> Mówi ten, co na początku odcinka w Sons of the Forest mówi czar.
<laughs>
Ała, ja dostałem tu strzałą!
O, <laughs> przepraszam. To nie było w ogóle intencjonalne. Kurwa, na ziemię!
<laughs> Co to kurwa jest?
O, wykopujesz coś. To jest bunkier jakiś.
Co?
No nie widzisz?
What? No faktycznie, ty. Gdzie myśmy się dokopali? Dobra, otwieram.
Dawaj, otwieraj to.
Wow, maintan... Maintenance. Ale miejscowa.
Yo!
Czekaj, bo ja nie widzę. Wow!
Wpierdalam jedzenie!
Apartament za czterdzieści koła.
To jakiś hopek siedzi martwy w wannie.
Heh, mówię, kolejny klient mój.
Łuk!
Wow, łuk, wow! Ty, ona królika nam zdechłego przyniosła, zobacz.
Ej! Wchodzę na tę górę, jakbym wchodził na fiuta.
Wchodzę do kuchni, matka stoi. Zaraz stary w łeb jej przypierdoli. Jakaś paralotnia była w tej gierce.
No właśnie dali, no. O jest!
Ty, tu jest...
Rzeczywiście!
Jest? Serio?
Mam! Patrz! Woohoo!
What the shit? Co jest? Tylko jak się to używa?
Po prostu lecisz tak, nie wiem, leciałeś jakiś w Far Cry'u na tym? Do szybowania? Grałeś jakiś Far Cry'a w ogóle?
O kurwa! Tam po lewo, widzisz, tam jest taka góra. Chciałem ci spingować.
Jest! Działa! Lecę!
O!
Lecę!
Jak ty to zrobiłeś?
Po prostu biegłem i skoczyłem i tyle. Ole kurwa, to leci. Już możemy całą tak na chatę wrócić po prostu. Musimy na te jezioro te duże, za tym jeziorem.
Kliknij sobie spację!
Nie, pierdolę! Jeszcze spadnę.
Nie, masz zajebiste widoki! <laughs> No kliknij, no!
Nie wierzę ci, nie wierzę ci. Ale leci, ale leci, czar, leci, latający czar. Co jest to, ptak, samolot, nie to latający czar.
Yo! Batman! Kiedy filmik na Pornhuba?
Jak nagramy? Jakbyśmy nagrali jakąś gierkę porno, można byłoby wrzucić. To było w chuj dziwne, jakbyśmy siedzieli w jakiejś gierce porno i się jebali na przykład i potem robili z tego funny moment. Mówili sobie, o tak, rżnij mnie w dupę.
Paralotnia jest kurwa do ci.
Jest fajna, tylko powinni jakoś to pracować, żeby zabieranie jej, albo tak chodzi z takim bagażem. A powinni tylko do, do, do tego, do Foresta jakiś samochód też byłby fajnie, jakby jakiś skuter na przykład samochód był, to byłoby zajebiste.
Bam, bam, bam.
Tak właśnie jak słyszę, właśnie gramy w Forest i w ogóle jak ogólnie gramy.
Jak?
No, dokładnie, no. Tak właśnie jak do niej pierdoli, że...
Przeszkadza ci coś? Przeszkadza ci to? Jak chcesz, to ja mogę wyjść, możesz sobie sam grać w The Forest.
Mówisz, tylko tak cię właśnie słyszę. Tak? O, zajebiście, fajnie, dzięki.
Dobra, to na razie z...
Co? Żyzy? <laughs>
Siu, kudemon. Padłem pod mapę i mi paralotnia spierdoliła. Dobra, żyję. No i znowu, co jest?
O, ja tak samo właśnie.
Chodź tam, tam jest dopiero wysoki punkt.
Musimy te dwa punkty zahaczyć. Muszę je zaliczyć tak jak ciebie w nocy.
Zahacz to ty fiutem. Co?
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 Nie, nic.
What? Co ty gadasz?
Wiesz jak jest, no po prostu spałeś jakoś tak i się...
Ha, i ci się spodobało, tak?
Ta i po prostu jakoś tak zahaczyłem, wiesz o co chodzi.
Coś cię natchnęło.
No, <laughs> natchnęło, ta.
<laughs> Czaję.
Ciebie nabiło, mnie natchnęło, wiesz jak jest.
To gdzie teraz? Tutaj?
Ej, my w ogóle lecimy?
No ja lecę. W którą stronę mamy tę górę?
Ja spadam.
No Jak spadasz?
Ej, ja spadam! No spadam! Ja prawie w ogóle nie lecę.
Co? Mam się... No weź sobie trochę w dół, jak patrzysz do góry, to wiadomo, że nie będziesz...
Ja spadam!
Mam się cofnąć? O kurwa, teraz żem odjebał.
No, chyba.
O kurwa.
What the fuck? Ja spadłem!
Jak ty żeś to zrobił?
Nie wiem. Mi po prostu lotnie leciała. Wprost tylko spadłem. Po prostu opadałem cały czas.
Dobra, czyli ja muszę teraz obczaić, gdzie zdobyć maintenance card i guest card i no...
Keycardy wszystkie. V I P card, guest card i maintenance. Kopu, kopu. I to będzie tutaj ten bunkier cały?
Nie, tu będzie maintenance card i gdzieś tu jest podobno fire egg axe jeszcze.
To jest bunkier!
No to G! Bo ja nie, nie spoilerowałem, ja tylko patrzę, co tu trzeba mieć. Nie spoilerowałem, co tu jest.
Ale jak, jak nie mamy kurwa karty? Jak chcesz do tego bunkra kurwa wejść?
A może... Może tu nie trzeba karty?
A ci zajebie, jakby nie trzeba, przysięgam. Wezmę i ci normalnie...
A nie... Co tam masz? Co tam masz?
Maintenance A, A, maintenance A. Otwieram.
A, tam było B!
O, to może połączone będzie z sobą pokoje.
Wow.
Otwórz to, kurwa! A, kanibale, kanibale, kanibale!
Chodzę.
A, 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 a.
Co?
Nie żartuję. To są dzieci, to są dzieci, to są dzieci, to są dzieci.
Podjeżdżam pod Przedszkole!
Nie, jesteście kanibale dzieci.
Lubię patrzeć na dzi- A.
O, ma mail jakiegoś. Team. Has gone missing.
Celownik laserowy!
Uuu. Chuj w ten kurwa, oddaj mi ten celownik!
Co?
O, mam kartę, rzeczywiście mam kartę.
Kurwa.
Może ręczniczek chcesz panu podać? Hmm?
No, witam bardzo serdecznie. Dżentelmeńska przygoda.
O, niesie pan mi może bagaże?
Czarno-biali. No już idę, już idę, już idę.
Gdzie ono jest?
No zgadnij. Powiem ci.
A tu! Za bardziej można szynę do tej strzelby znaleźć.
A jak jest szyna po angielsku, kurwa?
Z szyny.
<laughs>
Tu nasz ogień, każda siła jest jednością, kiedy miłością podbijamy kosmos.
Tak jest, zrób mi loda.
<laughs> Ten jeden romantyk. No to jest to wejść do tego, chodź, patrz.
No ta, no, co ty sobie myślisz? Ej, widzę twoje gałki oczne.
No lubisz to? Blizałbyś mi gałkę? Proszę.
Wylizałbym.
Kurwa, słyszysz to?
Tu jest mo, po prawej sprinter.
Ło!
Czemu nie mogę załadować, no?
Cześć! Wypierdalaj. Dobra, de...
Nie co.
Bo wiesz, możesz, pokażę go?
<laughs>
Poleciał. Oni się zmienili wszyscy w Z D?
Chyba tak, no.
Co jest?
I to jest kurwa Virginia, no.
Virginia! Virginia Pafon! To mówiłem, że to jest ich córka. I to się...
Tafon?
Oni się zmienili, ten ojciec z matką się zmienili kurwa w kanibali? Pokaż. Weź wypierdol to kurwa. One more artifact two. Think they are related to the cube? Kurwa, jakaś sekta pierdolona. Hopie!
Gdzie?
Tutaj, tu nie chcemy iść.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj jest, będzie boss chyba, wiesz? Dodali w aktualizacji nowego bossa, to są dwa nawet.
Dobra, możemy sobie zalutować, zobaczyć co tam jest. Co tam jest?
No bo to będzie, będzie boss tutaj. Jo, patrz.
Na pewno?
No bo dodali w aktualizacji tutaj to co właśnie wyszło. Dwa nowe mini bossy. Entirely unacceptable.
O kurwa! Wychodzi coś! O kurwa!
Strzelaj do nich, no! Ty to jest ojciec?
A myślisz, że co robię?
Nie, to nie jest... O kurwa, mi się skończyła amunicja!
Dobra, leży. Nie, nie leży.
Nie, one będą żyć długo.
Zabiłem bossa, ale... O, mogę go lutować jeszcze, nice.
Jeszcze!
Idę do ciebie.
Zabiłem go.
A, i to jest ten boss?
Tak, to był ten
Ale ładnie wygląda ten, ten boss. Fajny taki.
<laughs> w garniturku. U ciebie baba stoi!
A co jeśli...
Co jest? Czemu u ciebie boss stoi w miejscu? What the fuck?
Wow, ubranie, sukienka! Ty, można chyba tę sukienkę tej.
Możemy ubrać teraz tę kurwę naszą.
Tak, gdzie i p***y widać.
<laughs> Ale patrz, jakie są te w ogóle, co jest?
Dobra, ty już są...
Czemu oni są tutaj tak pozmieniali się, ty?
Ładne w ogóle, ładnie to wygląda.
Bo to jest kurort w ogóle cały ten nasz, znaczy nasz i tego, tego pafona.
Wypadłem za mapę, kurwa. Serio? Tu nie ma borderu. Czekaj, może jakoś tu wejdę.
No czemu ty, ten, czemu ty wyskoczyłeś?
No chciałem przetestować, się da.
A weź pod wodę, zobacz, może masz pod wodę może wypłynąć.
Nie, nie mogę. Czemu tak się zawsze dzieje ze mną akurat? O, czekaj, dobra. Czekaj, czekaj. Hmm, musisz mi sprawdzić, który jakby... A, to jest daleko tego. No nie wiem, jak ja tam się dostanę.
Może ci zajebie.
Albo użyję... <laughs> To pomocy.
A, jak chuj. Mogę ci zajebać, jak chcesz, jak podpłyniesz bliżej.
Czekaj, nie, nie, przecież mamy ten.
Linkę z trolką.
No właśnie, to, to robię.
Jak ci się uda zrobić tę tyrolkę i ty wypierdolisz przez tyrolkę, to jebnę.
A weź spróbuj od siebie zrobić.
Ale gdzie?
Yy, tak, żebym przez ścianę przeleciał. Przejdź tak, stań tutaj obok, przejdź jakoś przez ten ten i zobacz, czy możesz tu zahaczyć. Przybliż się tu w miarę.
Próbuj. O.
Tak, dobra. Nice.
<laughs>
Bo mi się coś zbugowało. Nie mogę nic zrobić.
Woda, idziemy?
Czekaj, pójdę gierkę zapisać, bo mi się coś zbugowało. Nie mogę broni zmienić.
Mogę cię zabić po prostu, jak chcesz.
Nie, poczekaj, najpierw. A, nie mogę nawet użyć tego. Nie, nie mogę nic zrobić, kurwa. Czemu mi się takie rzeczy... Dobra, no strzelaj, no.
Wstawaj, mamy dużo rzeczy do zrobienia.
Nie działa. No bo poczekaj, do wody wejdę. Aha, teraz to ja mam siekierę i kuszę w ręku.
Jak ty to kurwa robisz?
<laughs> Ja nie wiem.
Chodź, idziemy spać, może od razu, jak już jest zaraz noc.
No mam kuszę w łapie, trzeba iść to kuszę i ten. Dobra, idziemy <laughs> zapisać gierkę i
<laughs> Nie trafił nawet. Nie ma zapisu.
Nie rób jaj, kurwa.
Serio, wyjebało mi zapis.
Nie, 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 kłamiesz, kłamiesz. Dobra.
Ja pierdolę.
No nie troluj, no.
<laughs> Kliknąłem niechcący, no bo gra nie ma zapisu już, starego robiłem na jednym zapisie.
Nie, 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 kłamiesz mnie.